Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć.
<laughs> Słuchajcie, chciałoby się zaśpiewać jak w tej popularnej reklamie. Nie wiem, czy pamiętasz. Hello my friend, hello it's me again. <laughs> Znów się spotykamy w ramach projektu Dzikiej Watahy wyprawy na łąki, lasy i stawy, finansowane m.in. ze środków Powiatu Poznańskiego oraz naszych własnych.
Mhm.
No i dziś w kolejną piękną letnią niedzielę wybieramy się na kolejną mikrowyprawę. Weź nam, Inka, opowiedz, gdzie jesteśmy, bo ja miałam niemały problem, żeby tutaj trafić, pomimo że mi napisałaś dokładnie, jak mam tutaj dojechać, to i tak pojechałam zgodnie z nawigacją.
No, to znaczy, no,
No i spóźniłam się pół godziny na nasze spotkanie.
tak. To znaczy tak, jesteśmy na samej północy Puszczy Zielonki,
Mhm.
niedaleko miejscowości Bolechowo, nad Jeziorem Bolechowskim.
Ale też niedaleko Rakowni, bo ja przez Rakownię przyjechałam.
Niedaleko Rakowni, nawet nie wiem, czy to nie znajdujemy się w takiej miejscowości teraz. Jesteśmy zaraz obok byłej stacji doświadczalnej Katedry Entomologii Uniwersytetu Przyrodniczego na terenie Parku Krajobrazowego Puszcza Zielonka i to też jest teren, którym zawiaduje LZD, czyli Leśny Zakład Doświadczalny Akademii Rolniczej. Ona jest właścicielem jakby tych lasów, uniwersytetu, tak.
Uniwersytetu Przyrodniczego. <laughs> Ale ty kończyłaś akademię czy uniwersytet?
Ale w ogóle fajne miejsce. Tak, uniwersytet już kończyłam, ale dostałam się na akademię.
Mhm.
<laughs> Także nieważne, w każdym razie znajdujemy się w bardzo fajnym miejscu, ponieważ jest to teren Natury 2000. Jak spojrzymy na mapę, zaraz Wam pokażę zresztą na telefonie, na terenie Puszczy Zielonki znajduje się obszar Natury 2000, który chroni cenne siedliska roślinne.
Mhm.
I jest kilka takich plamek, jak spojrzymy na mapę i właśnie jesteśmy na jednej z tej plamce. Nie? Tutaj, że to jest...
Dobrze, a to za nami, przed nami tak naprawdę, tutaj później to pokażemy, ale co, tutaj jest taki budynek, co to jest za budynek?
Mhm. Mhm. To jest właśnie była stacja doświadczalna Akademii Rolniczej, Katedry Entomologii. I tutaj ja byłam kiedyś jeszcze za czasów studenckich na zajęciach takich praktycznych i tutaj prowadzono badania nad barczatką syberyjską.
Zresztą pan doktor, tak?
No.
Doktor, którego z synem chodziłam do klasy, <laughs> więc świat jest tak naprawdę mały.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pozdrawiamy serdecznie, jeśli nas słucha, będzie wiedział, o kogo chodzi.
Mhm. Mhm.
I co tutaj można ciekawego zobaczyć, co dzisiaj będziemy oglądać?
To znaczy tak, no do stacji doświadczalnej nie wejdziemy, bo nie istnieje, już jest jakby prywatnym budynkiem.
Mhm.
Ale podejdziemy do Do jeziora. I ja bym chciała, żebyśmy dzisiaj spędzili bardzo ciekawy, ciekawy czas nad jeziorem, ale samo dojście do tego jeziora też jest bardzo ciekawe, bo jest kilka tych pomników przyrody. Przez to, że jest to teren Natury 2000, jest on tak pozostawiony sam sobie, jest bardzo naturalny. Jest kilka pomników, takich drzew pomnikowych bardzo fajnych, bardzo ładnych. Jest ścieżka, która nie jest w ogóle tutaj tak uczęszczana jakoś tak intensywnie. Jest tutaj parking dla wędkarzy. Jezioro jest użytkowane przez wędkarzy, ale jest też bardzo spokojnie. Nie ma tutaj dużo turystów. Nie nadciągają właśnie tłumy z Poznania.
Może dlatego, że jest tu ciężko dojechać.
<laughs> Jest trochę daleko, może trochę ciężko dojechać, trochę daleko.
Ale ja też...
Ale też polecam, można tu spokojnie dojechać, jakby zostawić na przykład samochód, wsiąść na rower czy z Murowanej, czy z Bolechowa samego, ale zostawić w mieście samochód, nie? Bo faktycznie dojazd tutaj drogą leśną jest trudny i myślę, że nawet
No może można sobie popsuć samochód, jak się wybierze niewłaściwą drogę.
Nie wiem, czy jest dozwolony, tak dla ogółu. <laughs> No.
Natomiast my mieliśmy dzisiaj zgodę tutaj, tak, żeby wjechać, więc dostaliśmy.
Tak, dzisiaj była zgoda dyrektora leśnego zaś i dla nas, i dla naszych gości tutaj.
Jeszcze jedna jest rzecz, którą ja chciałam powiedzieć, że ja mieszkam przez większą część mojego życia na terenie gminy Czerwonak i Puszcza Zielonka jest mi dość nieźle znana, ale przyznam szczerze, że nie wiedziałam, że istnieje Jezioro Bolechowskie.
No to jest właśnie ciekawe. Jezioro Bolechowskie nie jest udostępnione dla, w ogóle nie, jest bardzo naturalne i nie ma tutaj żadnej plaży, nie zobaczymy żadnej plaży, są tylko pomosty, dzięki którym możemy dojść do zobaczyć tą taflę. I może też dlatego, nie ma tutaj tłumów, które przyjeżdżają się kąpać na przykład, nie? Poza tym duża część jest zakaz zdecydowanie, natomiast nie ma też dojścia, nie, do tego jeziora takiego łatwego, nie można go obejść tak w bliskim jego sąsiedztwie, ponieważ jest bardzo dużo obszarów podmokłych, między innymi dlatego jest to obszar Natury 2000, bo on chroni tutaj takie po prostu rzadkie rośliny, które rosną tylko i wyłącznie w takim siedlisku.
Ale nie ma tu zakazu kąpieli? Jest. Mhm. Okej.
Zresztą dzisiaj zobaczymy jedną fajną roślinę i kilka mniej fajnych, które też warto znać, ale to dalej, już na miejscu.
Dobrze. Czyli póki co się zbieramy i zaprosimy Was, przełączymy się na tryb, żebyście widzieli tak jak ja, <laughs> podążając za Inką i zobaczymy, co tam jest ciekawego.
Patrzcie, wystarczy wyjść tutaj na ścieżkę. Jeszcze nawet nie weszliśmy do lasu, a ja już widzę kilka bardzo fajnych, ciekawych rzeczy, które możemy pokazać Wam. Na przykład pierwsza rzecz, która mi się rzuciła w oczy, To jest ta rana zarośnięta już na tej sośnie, to jest spała żywiczarska, czyli po prostu kiedyś z tej sosny pozyskiwano żywicę do produkcji terpentyny. Terpentyna to jest taki rozpuszczalnik, ale ja w tej chwili jakby już się nie pozyskuję żywicy w lasach państwowych, ale terpentynę można kupić i terpentyna służy artystom na przykład do zmazywania, do rozpuszczania farb takich, a bardzo ładnie pachnie żywicą. Jest to takie samo działanie jak zwykły rozpuszczalnik, który możemy kupić w sklepie budowlanym, a bardzo ładnie pachnie. Jest no, oczywiście dużo droższy, ale za to po prostu bardzo naturalny.
Podejdziemy bliżej.
Tak, no spójrzcie, jak wygląda taki. Jest jakoś tak dziwnie wysoko. Zazwyczaj jest trochę niżej. O. Z tego rowka spływała żywica. Tutaj był jakiś taki pojemniczek do zbierania i w ten sposób się to pozyskiwało. No i możemy to spotkać bardzo często na takich starych sosnach. Zresztą na ostatniej mikrowyprawie chyba też widzieliśmy właśnie takie spały żywiczarskie. Tylko weszliśmy do lasu, a ja...
No dobrze.
Następna fajna rzecz. Kopiec mrówek. I to jest w ogóle też bardzo fajny obiekt. Dzieciaki uwielbiają kopce mrówek, ja też. Możemy tak spokojnie podejść i obserwować. Chciałabym to zrobić, kiedyś coś takiego widziałam, tylko posmarowałam teraz ręce repelentem, nie repelentem, tylko repelentem, tak?
Tak.
Takim na komary, więc nie chcę ich tutaj denerwować, tych mrówek.
To co byś zrobiła, gdybyś się miała?
Chciałabym spróbować, nie wiem, czy mnie pogryzą, czy nie, ale
Po co to robisz?
chciałam, żeby... Ała, nie, zaczęła. Chciałam, żeby mnie popryskały kwasem mrówkowym.
Dobrze, jest to jeszcze bardziej dziwne niż chęć <laughs> bycia pogryzionym.
<laughs> Kwas mrówkowy ma takie właściwości, że odstrasza inne owady. Także czasami można wrzucić na przykład do mrowiska swoją na przykład jakąś opaskę, którą nosimy. Później jest oczywiście otrzepać z mrówek i on wtedy pachnie kwasem mrówkowym i odstrasza owady, odstrasza komary między innymi.
<laughs> Ciekawe. Dobra.
Ale jak tak spokojnie położyłam rękę, to one mnie początkowo nie gryzły, tylko właśnie obsikiwały mnie tym kwasem. No a później już zaczęły gryźć. Ale nie było to jakieś takie <laughs> bardzo nieprzyjemne.
Idziemy dalej?
Idziemy dalej, wyjdziemy jeszcze na chwilę na drogę, przejdziemy inną drogą.
Patrzcie, przede mną znajduje się właśnie ta była stacja. Nawet jest jeszcze tabliczka, że to jest stacja, ta stacja już nie funkcjonuje. O, właśnie tam. Idziemy w kierunku takiego parkingu dla wędkarzy, którzy mogą sobie tutaj zostawić samochód. O, i sobie idziemy i nagle dochodzi do nas taki odgłos bzyczenia. Spoglądamy na ziemię.
Już, już, chwilę, bo na razie górę obejrzeliśmy.
Widzimy, że no, aha, dobrze. Zobaczcie, co tutaj leży. To są owoce morwy, morwy czarnej. One są absolutnie jadalne, tak.
Jadalnej.
Tylko tak, jest tutaj, to drzewo jest bardzo wysokie. Nie będę jeść z ziemi, ale jest bardzo smaczne, nie? Jeśli kiedyś zobaczycie morwę, zresztą ma bardzo charakterystyczne liście, to możecie sobie pozrywać, takie owocki są bardzo słodkie, trochę mdłe. O, takie liście. Zresztą, jeśli zobaczycie takie jakby jeżyny rosnące na drzewie, to będzie to morwa.
Dobrze, jesteśmy.
Ale to mam.
<laughs> Przeszłyśmy ile? 5 metrów dalej.
Przeszłyśmy 5 metrów, dotarłyśmy do takiego fajnego, już widać jezioro. Jest tutaj takie zagłębienie. Zaczynają się rośliny takie związane z takim wilgotnym siedliskiem, na przykład leszczyna, zobaczcie. Leszczyna rośnie bardzo charakterystycznie, tak jakby wiązkę kij ktoś włożył do ziemi. To są tak zwane bukiety właśnie. I zobaczcie, jeśli pamiętacie z dzieciństwa, z leszczyny robiło się łuki. Właśnie ze względu na to, że ma takie fajne, proste, proste gałęzie.
Ja z wierzby robię dzieciom zazwyczaj.
A z leszczyny robi się też fajne wędki. To też jest bardzo popularne, nie? Taka wędka, zobaczcie, jak idealne, proste kije są, nie?
A jeszcze chciałam Cię zapytać o jedną rzecz, tylko muszę najechać na Twoje stopy.
Mhm. No. O, dzisiaj wyjątkowo nie jestem w sandałach.
Tak, ale czemu masz skarpetki na zewnątrz?
Założyłam, no żeby nie wszedł, tutaj mam dosyć krótkie spodnie, ale też byłam tutaj ostatnio i mieliśmy parę kleszczy na sobie, dlatego wiem, że tutaj są. Jest wilgotno, ciepło i nie chcę, żeby mi po prostu weszły kleszcze. Także popsikałam się repelentem po stopach, ale oprócz tego założyłam skarpetki na nogawki.
Mhm.
To jest taki sprawdzony sposób.
No i na pewno jak wrócisz do domu, to się przebierzesz.
Zdecydowanie warto też, i to też polecam, jeśli faktycznie szliście przez dżunglę, jak przez las na przełaj, no to nie mówię o ścieżkach leśnych, tylko faktycznie tak jak my teraz będziemy przechodzić przez wysoką roślinność i na pewno obejdą nam jakieś owady.
Albo przez łąki, nie?
Warto wytrzepać tą Nie w domu, tylko jeszcze przed wejściem do domu. Najlepiej je zdjąć i zostawić i wytrzepać.
Czyli w majtkach do bloku.
<laughs> To znaczy, no z tym może być problem, ale albo na przykład na balkonie je zostawić, nie, i wytrzepać.
<laughs>
Tak, żeby nie wnosić ich do domu, bo czasami one są na naszych ubraniach i niechcący podrzucimy je komuś, kto nie był w tym lesie, ale jest u nas w domu.
Dobrze, to gdzie idziemy teraz dalej? Na wprost do jeziora.
Idziemy dalej ścieżką. To jest ścieżka wydeptana przez wędkarzy. Na pewno rozpoznamy to dlatego, że jest tutaj dużo niestety śmieci. Wzięliśmy jak zwykle worek, zaraz go wyciągnę i pozbieramy trochę tutaj pustych butelek. Niestety i z bólem serca muszę to powiedzieć, że niestety wędkarze zostawiają mnóstwo śmieci.
Pewnie nie wszyscy, tak? Bo w każdym środowisku są osoby, które dbają i nie dbają, ale dobrze by było zwrócić uwagę na tę kwestię.
No dlatego... Tak, zwłaszcza, że jesteśmy tutaj w obszarze Natura 2000. Jak będziecie tutaj, przyjedziecie dzięki temu, że poznaliście to miejsce, to weźcie proszę worki i pozbieramy trochę razem tych śmieci, które są tutaj pozostawione. Zobaczcie, zeszliśmy z parkingu takiego dla wędkarzy, weszliśmy na ścieżkę i naszym oczom ukazuje się to.
Dobra, powiedz, jak tu się dostaliśmy może szybciutko.
I to też nie jest, to akurat nas powinno trochę smucić, ponieważ znajdujemy się na obszarze Natura 2000, a to jest obca arcyinwazyjna roślina, trojeść amerykańska.
Trojeść?
Trojeść amerykańska, bardzo pachnąca. Jakbyśmy tutaj chwilę postali, to zobaczymy, ile tutaj owadów przylatuje do tego. I z jednej strony no moglibyśmy się cieszyć, że mimo wszystko jest pokarmem tutaj dla pszczół, dla różnych owadów, bo jest bardzo, bardzo mocno nektarodajna. Natomiast niestety, ale jest, bardzo mocno się rozsiewa. W ogóle doczytałam, że handel w Polsce jest zakazany i częściami, no tymi do rozmnożenia, i tymi, i nasionami, i kłączami jest zabroniony. To jest roślina wieloletnia, rozsiewa się i przez nasiona, i przez kłącza podziemne. Zobaczcie, jak tutaj się rozrasta, wrasta się po prostu w las. Prawdopodobnie trzeba byłoby to w tej chwili pozrywać kwiaty, no i spalić tą roślinę, nie? Po prostu ją jakoś zniszczyć, ale do wytępienia nie jest, nie jest taka prosta. Poza tym jest to jedna z dwóch roślin, które tutaj rosną, takich bardzo inwazyjnych, takich, które należy usuwać, nie? No niestety, znaczy jest bardzo ładna i ładnie pachnie, ale nie chcemy tutaj jej.
Nagrywa? Mówiliśmy o trojeści amerykańskiej, a tu jest druga rzecz, która jest bardzo silnie inwazyjna. To jest niecierpek himalajski.
Himalajski?
Himalajski, tak. Zobaczcie, piękna roślina.
To jak w dżungli wyglądamy. Daj to proszę troszkę niżej.
Tak, tak, patrzcie.
O.
Tak wygląda, jest bardzo ładny, no ale niestety bardzo, bardzo inwazyjny. Także nie chcemy go tutaj. Jest zresztą pomieszany z naszym niecierpkiem, nie? To jest
Czyli nasz wygląda tak samo, tylko jest żółty.
nasz wygląda tak samo, tylko jest żółty, to jest nasz niecierpek. Nasz niecierpek rośnie tutaj w takim miejscu i to jest normalne. Chcemy go tutaj, a tamtego nie chcemy. Idziemy dalej. Było o roślinach inwazyjnych, ale też jest coś fajnego tutaj rośnie. To jest kruszczyk błotny. To jest bardzo rzadka roślina, chroniona i to ochroną ścisłą. Kruszczyk błotny rośnie tylko w takich podmokłych siedliskach. Jest bardzo rzadki, także nie spotkamy go wszędzie, tylko tutaj.
Najpierw Wam pokażemy tą przepiękną jakże okolicę. Zobaczcie. I zobaczcie sobie, co tu w tym jeziorze jest. A zaraz oddam głos Ince. Jesteśmy.
Mhm.
<laughs>
No tak jak mówiłam,
Zaczekaj, zaczekaj, tylko ustawię, żeby nas było dobrze widać i słychać.
tak jak mówiłam, jeziorko jest małe, dostęp tylko z pomostów, których jest tutaj całkiem sporo. No i możemy obserwować tą przyrodę. Co pierwsze, co rzuca się w oczy, to tutaj to jest takie cały łan grążeli żółtych.
Czyli to, co w wodzie pływa.
Możemy, tak, to co w wodzie pływa, te żółte kwiaty, które tutaj widzimy. Myślę, że można spędzić tutaj dużo czasu z dziećmi, które uwielbiają podglądać taką właśnie wodną przyrodę. O, właśnie leci ogromna ważka, już nie zdążymy pewnie jej o, tutaj.
O.
Widać?
Nie, nie, chyba nie.
<laughs>
<laughs>
Jezioro jest dosyć płytkie. No, możemy z dziećmi połowić jakieś znaleziska.
Co to jest?
No, są glony.
Takie galaretowate.
To jest taki też glutek, nie?
Taki glutek, no naturalny.
<laughs>
Sobie tutaj pływa, ale dzieci to uwielbiają. Możemy spróbować złowić jakieś wodne owady i je poobserwować, oczywiście później wypuścić. No i możemy po prostu tutaj odpocząć, ponieważ nie ma tutaj żadnej plaży, nie przyjeżdżają tutaj, przyjeżdżają tutaj tylko i wyłącznie wędkarze i jest bardzo spokojnie. Można tutaj zrobić taki fajny wypad. Jest naprawdę bardzo przyjemnie.
Mhm. Dobrze, to słuchajcie, o, schowamy się, bo już nie będziemy kombinować, <laughs> ale w pozycji horyzontalnej trochę, żeby oddać Wam tam ten letni chill, myślę, możemy to śmiało nazwać.
No. Mhm. Mhm.
Dziękujemy serdecznie, że byliście po raz kolejny z nami. Zapraszamy na kolejne mikrowyprawy oczywiście.
Mhm.
No i co? Pozdrawiamy Was serdecznie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.